Szczepienia mogą okazać się konieczne, jeśli na wakacyjną wyprawę wybierzemy się w kierunkach tropikalnych.
Przed wyjazdem, szczególnie w rejony e, krajów tropikalnych, egzotycznych, należy zgłosić się do e, przychodni medycyny podróży i skontaktować się z lekarzem e, chorób zakaźnych bądź lekarzem medycyny podróży. On wskaże dokładnie na co, co powinniśmy zrobić przed podróżą. Być może będą zalecane szczepienia, dlatego też należy zgłosić się odpowiednio wcześnie, sześć osiem tygodni przed podróżą.
Jeśli wybieramy się do krajów tropikalnych, na pewno trzeba będzie się zaszczepić przeciwko żółtej gorączce, która przenoszona jest przez komary.
Inną chorobą, która jest często występująca w, choroba, w krajach tropikalnych, to malaria. Malaria także jest przenoszona przez komary. Nie ma szczepienia w, na przykład w Polsce przeciwko, ale nie tylko, w rejonach właśnie w Europie przeciwko, ludzi przeciwko malarii. Natomiast lekarz może zalecić lekoterapię wcześniejszą, przy czym czas trwania tej, tej, tej lekoterapii przeciwko malarii jest różny.
W trakcie planowania podróży warto też zajrzeć na stronę internetową Głównego Inspektoratu Sanitarnego, gdzie można znaleźć informacje także o nadzwyczajnych sytuacjach w poszczególnych krajach.